Cześć, jestem Ola i od 11 lat prowadzę gabinet kosmetyczny. Moją pracę zaczynałam od stylizacji paznokci oraz rzęs, później stylizacji brwi, aż do momentu, kiedy moje ciało się zbuntowało. Ciągła praca w pozycji siedzącej spowodowała, że moje plecy, jak i wzrok się bardzo mocno pogorszyły. Stąd w 2020 roku zdecydowałam się na swoje pierwsze urządzenie do gabinetu kosmetycznego, które pozwoliło mi się odciążyć i które zarazem naprawiło moje ciało, dlatego że wzmocniło mięśnie brzucha i pośladków, w tym poprawiła się postawa mojego ciała. Polecam urządzenia, z których samych będziecie korzystać i odczujecie jak najszybciej realne efekty. Wtedy będziecie mogły jak najlepiej to sprzedawać swoim klientom, ponieważ będziecie wierzyły w tą technologię. Tak też jest ze mną. Praktycznie każde urządzenie, które zakupiłam do swojego gabinetu, było kupowane pode mnie. To było urządzenie, które ja chciałam, które wiedziałam, że mi pomoże i w taki sposób moje klientki zarażały się tym, bo ja chodziłam zadowolona pod niebiosy, że mam świetne efekty. Na co jeszcze zwrócić uwagę przy wyborze urządzenia? Na pewno na to, jak drogie są koszty eksploatacyjne i ile czasu musimy poświęcić, aby dany zabieg wykonać. Ja obecnie cieszę się, że odkryłam takie zabiegi, które przynoszą świetne efekty, a praktycznie robią się same. Podpinam urządzenie do klienta i mogę w tym czasie robić inne rzeczy, a oni również są zadowoleni. Także to jest dla mnie życiowy hit i odkrycie. No i przede wszystkim cena. Oczywiście ja wybieram urządzenia, które wiem, że spłacą mi się w szybkim czasie. Nie biorę urządzeń, które przewyższają wartość mojego całego gabinetu, ponieważ inne, tańsze również są bardzo dobre i szkoda pakować się w dodatkowe opłaty.